Jaka to partnerka?
E, partnerka super, najlepsza.
Wygracie w takim razie.
No pewnie. <laughs>
Pani Moniko, ale to już drugi dziennikarz telewizji publicznej po Tomku Kammelu, który...
Nie, trzeci, bo jeszcze Ania Popek, czwarty, bo jeszcze Robert Janowski.
Czy trzeci? A jeszcze ja Popek, jasne. No właśnie, i co?
No i fajnie.
Szefowie się zgadzają?
No tym razem się zgodzili, nie wiem jak było w poprzednich wypadkach.
No chyba też się zgodzili, ale pytam dlatego, ponieważ pojawiły się plotki, że pani odchodzi z telewizji publicznej.
Tak?
Tak. Ja proszę się wytłumaczyć.
Dziennikarze zawsze wszyscy lepiej wiedzą ode mnie.
No to dlatego pytam wprost.
Nic o tym nie wiem.
A co będzie z programem dalej?
Orzeł czy reszta?
No właśnie.
No jest na antenie, niedziela siedemnasta pięć.
I on będzie dalej, dalej, dalej.
Jak najbardziej.
To skąd te plotki się pojawiły? Może dlatego, że pani coś...
To nie ludzie, to wilcy.
Może dlatego, że pani rozmawiała z T V N-em, co?
Ja rozmawiałam z T V N?
No jakieś negocjacje były, żeby tutaj uczestniczyć w tym programie.
Tak, w sprawie tańca z gwiazdami.
Rozumiem, ale bez zmian dalej telewizja publiczna.
Jak najbardziej.
Trzymamy kciuki oczywiście i Porszak oczywiście będzie dla pani.
Dziękuję bardzo. No dla męża, bo obiecałam.
A, dla męża! No dobrze, przesiada się z tego samolotu do Porszaka.
Tak.
Tak już się przesiadł, prawda? Już nie lata.
Lata.
Lata. Dobrze.
Lata, lata, ale Porsche mu się przyda. Także jakby co, to Porsche dla męża.
O!
My mamy taniec.
Porsche dla męża, taniec dla Moniki Richardson. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.